Chodzisz do szkoły średniej? Serwis dla ucznia kropka p l jest właśnie dla Ciebie. Eksperci wydawnictwa NowaEra przygotowali kompendium wiedzy z zakresu podstawy programowej liceum. Znajdziesz tu najważniejsze wiadomości podane w przystępny sposób. W ciągu czterech do pięciu minut zrozumiesz to, co w szkole wydawało się trudne. Wybierz przedmiot, z którego chcesz się przygotować. Pokaże Ci się lista opracowanych tematów oraz zagadnienia, które wkrótce będą uzupełnione. Nasi eksperci na bieżąco dodają treści, podążając za programem nauczania. Wybierz temat i przeczytaj część w skrócie. Następnie przejdź do lekcji, która pozwoli Ci pogłębić wiedzę. Znajdziesz tu potrzebne notatki, a także infografiki i animacje. Z takich materiałów łatwo się uczyć. Wreszcie sprawdź, ile pamiętasz. Dzięki fiszkom i quizom poczujesz, że nauka może być niezłą zabawą. W niektórych tematach znajdziesz także dodatkowe treści. Wszystkie zostały sprawdzone przez ekspertów nowej ery. To pewne źródło wiedzy. Do portalu dla ucznia kropka p l masz łatwy dostęp z komputera, tabletu i telefonu. Możesz uczyć się w domu, w autobusie, a nawet powtórzyć materiał na przerwie przed sprawdzianem. Dla ucznia kropka p l to Twój sposób na szybką naukę.